Nie wiem, co mam na to odpowiedzieć, ale opowiem ci kawał. Wyobraźcie sobie, że taki gościu przychodzi do kebaba i bardzo mocno chce mu się zjeść kebaba, ale ostrego. On za wszelką... Będzie to przedstawiane dialogami. Dzień dobry, ja bym chciał ostrego kebaba. I wtedy przychodzi właściciel restauracji i tam mówi: idź kurwa mu tego kebaba zrób, bo ja teraz mam tutaj problemy, przychodzą klienci, skarżą się, no i zaraz dokończę. No i słuchajcie, i wyobraźcie sobie, że gościu mówi: kurwa! No i gościu mówi: dzień dobry, poproszę najostrzejszego kebaba na świecie, bo cię zabiję. I mówi tak do sprzedawcy, a sprzedawca: proszę tak do mnie nie mówić. On: no dobra, ale daj najostrzejszego, to dam ci 60 zł za nie, ale ma być w chuj ostry. On mówi: no dobra, zobaczę, co się da zrobić. No i robi kebaba, daje mu tak standardowo, wszystkie składniki, ostry sos. I tak myśli, ma być ostry? Pff, dobra. I tak ścisnął butelkę i wyleciała z tego taka ilość tego sosu, że cały kebab był polany tym sosem, że w ogóle nawet nie widać mięsa. Nie dlatego, że go jest mało, tylko dlatego, że nie widać, bo jest bardzo dużo ostrego sosu. No i gościu zamawia tego kebaba, dostaje takiego kebaba, cały polany w czerwonym sosie, w ostrym. Je? Nie, co to ma być? Śmietana? I wyrzucił przez okno. I krzyczy na całą mordę. Ten kebab miał być ostry, kurwa, po co ja tu przychodzę? Nie zapłacę za to gówno. I natychmiast tu kierownika przyprowadzić. A ten sprzedawca mówi, dobra, przepraszam, to ja już idę. I schodzi tam do pokoju, gdzie jest kierownik, siedzi wkurwiony kierownik z telefonem, taki wkurwiony, że masakra. Taki wkurwiony, że masakra, że nawet nie da się z nim porozmawiać. Ten gościu puka do drzwi i tak zagląda, szefie, a szef w niego rzucił ostrym jak brzytwa nożem świetlnym ze Star Warsa i przebił drzwi, a gościowi się nic nie stało, ale prawie ucierpiał. I ten szef mówi, o co kurwa chodzi? A on mówi, przyszedł klient, nalałem mu całą butelkę sosu. On, co? Zmarnowałeś cały sos? On mówi, tak, cały sos, a ten mówi, że nawet nie jest ostre. I wtedy szef dostał takich drgawek. Została urażona jego duma. Co kurwa? Sos 700 skowili nie jest dla niego ostry? Wlałeś calutkiego do kebaba i... Gdzie on jest? I zaraz dokończę. No i słuchajcie. No i ten kierownik wychodzi. Dobra, już misja z kuszą zrobiona.
Niczego tu nie znajdę.
Kierownik wychodzi i patrzy, gdzie ten pan? A tamten pan mówi, no to ja jestem, a co kurwa, macie takie chujowe kebaby, że chyba zrobię wam antyreklamę. On mówi, proszę pana, to jest najlepsza restauracja, drugiej kurwa pan takiej nie znajdzie.
Nie ma czego plądrować.
Ja przepraszam, że przeklinam, ale drugiej pan nie znajdzie.
Niczego tu nie znajdę.
My zaraz panu przyrządzimy kebab. Ma być ostry, tak? On mówi, ostry to w tym wypadku, jak wy nie rozumiecie, to znaczy ostry, to zrozumiecie za czwartym razem. Ale powiem wam raz, ostry to jest taki, w którym wypali mi się cała morda, cała gęba, że umrę, rozumiesz? Tak ma być ostre. A ten kierownik mówi, Dobra. Mariusz, chodź za mną. Chodź, Mariuszku. No i idą do następnego pomieszczenia. Idą do następnego pomieszczenia. 700 skowili, to już pomidor ma <laughs> więcej. No właśnie o to chodzi, że on myślał, że to jest ostre. No i słuchajcie. <clears throat> I ten... No kurwa!
O, to bardzo hojnie z twojej strony.
No i słuchajcie, ten kawał wam powiem do końca. I... No kurwa!
O, to bardzo hojnie z twojej strony.
No i schodzą do piwnicy. Schodzi kierownik z tym Mariuszkiem, pracownikiem małym. I schodzą na dół do piwnicy. I Mariuszek pyta, a panie kierowniku, panie Andrzeju, a tutaj co to w ogóle jest? A on mówi, cicho kurwa, idziemy do piwnicy, do tajnych lochów, gdzie jest receptura na...
O, O, O.
I wyobraźcie sobie, że oni schodzą teraz do tej piwnicy, do tajnego bunkra, do kanałów. Michaś, zobaczymy. Idą do tych kanałów. I król, kurwa, już mi się pierdoli, bo próbuję nadrobić czat i mówić kawał jednocześnie. No idzie ten właściciel restauracji z tym Mariuszkiem i Mariusz i właściciel restauracji mówi: słuchaj, skoro ten klient gada, że ten sos nie był ostry, <laughs> jak kurwa nie mógł być ostry? Nie, dobra, nieważne. Słuchaj, masz tu klucz, ale weź sobie rękawice. Ale po co rękawice? Weź sobie rękawice, kurwa. I daje mu rękawice. I ten Mariuszek zakłada rękawice takie stalowe, pozłacane z dwimerytu, <laughs> z magicznej rudy. Otwiera drzwi i blask tego sosu, który tam w środku jest, tych składników, od razu po nim poleciał i go spalił jak szkieleta. I szkielet tylko z niego został i takie buciczki. A ten właściciel restauracji mówi: a ja pierdolę, amator. I wchodzi normalnie do środka, w ogóle się nie pierdoli, nawet rękawic nie zakłada. Wchodzi do środka, pracownik już nie żyje, wchodzi do środka, podchodzi do takiej małej szkatułeczki na środku, na stoliczku. Wokół wszędzie są pułapki, jak w świątyni Adanosa. Wchodzi do środka, wszystkie oczywiście pułapki wyłącza dźwignią, przechodzi. No dobra, słuchajcie ten kawałek. Już muszę skończyć go. Bo nic nie zrobię, dopóki go nie skończę. Bo muszę go skończyć. No i słuchajcie, będę mówił trochę szybciej. No i ten gościu bierze, podchodzi już do tej świątyni Adanosa, nowa pochodnia, do tej świątyni Adanosa wchodzi, tam jest szkatułka na środku, ominął pułapki i to jest takie zabezpieczone. Wyciąga z kieszeni instrukcję, która <laughs> płonie ogniem, ale trzyma ją w rękach i mówi, o, dam radę, i czyta ją. I każdy, kto ją przeczyta, od momentu, kiedy ją przeczyta, będzie żył jeszcze 30 minut. Takie skracanie sobie życia za pomocą nie donate'ów, tylko skracanie sobie życia za pomocą listy. No i przeczytał ją całą, mówi, jaka jest instrukcja i mówi na głos: Kadasz, Enem, Kantar, Sara, Jacek Mikołajczak, otwórz się. I otwiera skrzynię, a tam w środku jad skorpiona, 30 ml płynnej lawy, 16 kg magmy skoncentrowanej w malutkiej kuleczce Nesquik. <laughs> Laser. Taki po prostu laser w wolnej przestrzeni sobie lata. Zmieleni magowie ognia wraz z całą magią i jeszcze w środku jest sam Innos. <laughs> I on to wszystko bierze, idzie do kuchni, po drodze zaczęły mu płonąć ręce, ale dobra, daje radę. Bierze kebaba, robi wszystko według składników. Dał jeszcze więcej mięsa i trochę śmietanowego sosu łagodzącego i dolał mleka, <laughs> cały, cały karton, żeby tylko było złagodzone troszeczkę. I wsypał wszystko do środka z tej skrzynki. Zawinął kebaba, ciasto zaczęło się palić. No dobra, włożył do drugiego ciasta, te następne ciasto zaczęło się węglić, włożył do następnego ciasta, no i tak patrzy, tylko się zarumieniło. A jeszcze tam była plazma właśnie. I mówi, dobra, zobaczymy, co teraz powie cwaniaczek. Niesie tego kebaba, po drodze od tego zapachu umierają mu klienci <laughs> od razu, umierają mu pracownicy, <laughs> cała restauracja w ogóle mu się połamała. W ogóle budynek zaczyna się sypać. Normalnie zaczyna wyglądać jak te ruiny tutaj. Kamienni strażnicy wychodzą i też od razu umierają i mają ornamenty. Podchodzi do gościa, a ten gość se stoi i się patrzy. A on mówi, masz. Na koszt firmy. Jeżeli to zjesz, to twoje imię będzie zapisane na zawsze w Biblii. <laughs> On mówi, no dobra. Bierze kebaba se w ręce, nic mu się nie dzieje. Zjada se na spokojnie i mówi, nawet dobre, tylko trochę za mało słone.
Możesz.
O!
Co się tutaj działo? O kurwa!
O, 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 to twoje.
Pochopne jaja z pizdy.